Nie daj się na to nabrać, że ślub to tylko papierek, bo często słyszy się, że mówią, ślub to jest tylko podpisanie papierka. Podpisanie tego papierka będzie rzutować na całe twoje późniejsze życie, na twoje zdrowie mentalne, na twoje zarobki, na po prostu wszystko. Dlatego nie daj się zwieść i kiedy ktoś ci powie, że to jest tylko papierek, że nie ma żadnych konsekwencji. Dlatego podpisujesz ten papierek w urzędzie, dlatego że ma on urzędową wartość, ma po prostu urzędowe konsekwencje. Dlatego jeżeli masz taką sytuację teraz, że ktoś ci powiedział, że to jest tylko papierek, że nic nieznaczący papierek, żeby może cię jakoś zmusić do tego, albo nakłonić, może nie zmusić, ale nakłonić do tego, abyś szybciej podjął decyzję jako mężczyzna. Bo to jest tylko papierek. To nie jest papierek. To jest decyzja. Decyzja, która albo wpłynie pozytywnie na twoje życie, albo twoje życie zniszczy doszczętnie. Wejdźmy na pierwsze fora internetowe, gdzie mężczyźni piszą, którzy myśleli również, że małżeństwo, bo ktoś im właśnie wmówił to, że jest tylko podpisaniem papierka. No i teraz wejdźmy na takie fora i tam zobaczymy setki mężczyzn, którzy piszą, że też im wmówiono, że jest to podpisanie papierka. No a teraz wychodzą z długów latami, albo stracili dzieci, czy kontakt z dziećmi, stracili domy, firmy. Niektórzy się powiesili, odebrali sobie życie. No bo myśleli, że to jest tylko podpisanie papierka. Dlatego przed podpisaniem jakiegokolwiek papierka, w szczególności który zadecyduje na twoim życiu, na późniejszym twoim życiu, zrób wywiad. Najpierw się dowiedz, co może się stać, gdy stanie się to. Tak jak podpisujesz kredyt. Kiedy podpisujesz kredyt, to mówią ci, co będzie, kiedy kredytu nie spłacisz, co będzie, kiedy przestaniesz płacić, dostaniesz odsetki, albo zabiorą ci daną nieruchomość, albo pójdziesz do sądu, albo pójdziesz do więzienia. Dlatego tu tak samo, dowiedz się dokładnie, co cię czeka, kiedy ten niby papierek zostanie podpisany, a co się stanie, kiedy na przykład będziesz chciał się rozwieść w kraju nad Wisłą. I nie tylko, chodzi tutaj o wszystkie kraje, ale tutaj w szczególności film do Polaków, którzy mieszkają w Polsce, do mężczyzn, którzy chcą właśnie wziąć ślub, no i chcą podpisać papierek. A więc dowiedzcie się najpierw, wejdźcie na fora, poczytajcie, co mężczyźni o tym mówią, ci, którzy już to przeszli, Nie mówię, że tak będzie. Nie, ja jestem człowiekiem ogólnie bardzo optymistycznym, ale zawsze przed jakąkolwiek decyzją, która rzutuje na twoje życie, zawsze lepiej się dowiedzieć, przeczytać wszystkie małe druczki, które podpisujesz. Bardzo ważna sprawa. No i oczywiście ten film powędruje na kanał Niemiły Facet. Więc jeżeli w tym momencie szukasz rozwiązania, jeśli chodzi o swoją sylwetkę, bo tak jak mówię przy każdym filmie, sylwetka jest ogromnie ważna, jeśli chodzi o dbanie o siebie, ale przede wszystkim dbanie o swoje zdrowie mentalne. Dlatego, że jak wygląda twoja sylwetka, tak ty się czujesz. I później takie jest całe twoje życie, bo tak jak my się postrzegamy, tak później żyjemy. A więc jeżeli oglądasz ten film z TikToka, to u góry link do książki w dwóch różnych formatach, audiobook oraz e-book, jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. A jeżeli ten film oglądasz z YouTube'a, no to w pierwszym pod spodem, pierwszym komentarzu, jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Również wersja książkowa. Zapoznaj się, bo to jest ogromnie ważne. No i oczywiście skomentuj ten film, prześlij ten filmik dalej, albo subskrybuj kanał, jeżeli te filmiki czy ta wiedza Ci się podoba oraz jest przydatna Tobie. Pozdrawiam.